Nie mogą być to zbyt ciężkie gleby, takie podmokłe, które mają tendencję do zaskorupiania, bo wtedy mogą być problemy na przykład z opóźnionymi wschodami. Rzeczywiście trochę to jest mit, że ten słonecznik nie potrzebuje składników, że jest taką mało wymagającą rośliną, bo on potrzebuje, te wymagania pokarmowe ma duże.
Ale chyba też zagrożenie ze strony chorób, bo jeżeli będzie tego azotu zbyt dużo, to też możemy spowodować, że będzie większa presja.
Tutaj, gdzie się znajdujemy na Kujawach, takim optymalnym wyborem to są odmiany średnio wczesne. Może być też w mieszance z kukurydzą na kiszonkę na przykład uprawiany, więc jeszcze są inne pomysły na ten słonecznik, nie tylko taka uprawa w czystym siewie.
Z jakim potencjałem plonowania ty się spotykasz w Polsce? No bo przy rzepaku to wiemy, chcemy wszyscy mieć 4+, prawda? A przy słoneczniku jakie są te takie widełki najbardziej, może nie, że popularne, ale najczęściej uzyskiwane? Cześć, witajcie w kolejnym odcinku e-pole do popisu. Dzisiaj odcinek specjalnie dla tych wszystkich z Was, którzy są wierni uprawie słonecznika i też dla tych wszystkich z Was, którzy są po prostu ciekawi, jak uprawa słonecznika wygląda i na jakie aspekty warto zwrócić uwagę, w szczególności przed siewem oraz w trakcie siewu. Dzisiaj przygotowałem dla Was niespodziankę, ponieważ mamy nowego eksperta na kanale e-pole, dr inżynier Magdalena Wijata z SGGW w Warszawie, więc zachęcam do obejrzenia tego materiału i podzielenia się w komentarzach Waszymi opiniami dotyczącymi uprawy słonecznika. Jeżeli ktoś z Was uprawia, napiszcie ile, na jakiej glebie. My to sobie dzisiaj wszystko omówimy w tym odcinku, ale jestem ciekawy właśnie Waszych doświadczeń i Waszych informacji. Miłego oglądania. Powiedz Magda, jeżeli chodzi o słonecznik, w roślinę, którą znamy z ostatniego boomu w 2022 roku, w roślinę, która była siana na różnych stanowiskach, bo często była odbierana jako taka roślina i uprawa, która może być lekiem na całe zło, w cudzysłowie. Jakbyśmy mieli podejść do gleby, to jakie gleby słonecznik lubi najbardziej, a jakich lepiej unikać przy siewie?
Rzeczywiście słonecznik w Polsce uchodzi za taką roślinę na słabsze gleby, prawda? Tak jest i tu w tym gospodarstwie też raczej jest uprawiany na glebach klasy czwartej, piątej, ale tak naprawdę słonecznik ma dosyć duże wymagania i wodne, i pokarmowe. I też jeśli chodzi o glebę, to on na pewno lepiej będzie się udawał na glebach czarnych ziemiach, dobrych glebach, na pewno te plony będą lepsze. Natomiast on sobie też świetnie radzi i na glebach brunatnych, i na piaskach na przykład gliniastych. Więc tutaj ta rozpiętość, jeśli chodzi o warunki glebowe, jest bardzo duża w słoneczniku.
Na pewno, czego należy unikać, nie mogą być to zbyt ciężkie gleby, takie podmokłe, które mają tendencję do zaskorupiania, bo wtedy mogą być problemy na przykład z opóźnionymi wschodami i tego on nie lubi.
A skąd się bierze ta tendencja właśnie do tego, że jest uprawiany na glebach słabszych? Z tego tytułu, że nie wiem, że nakłady poniesione w słoneczniku są relatywnie niskie albo niższe niż w innych uprawach i stąd jak gdyby jest to mniejsze ryzyko?
Myślę, że tak, że to jest jedna przyczyna. I to takie ogólne przeświadczenie, że on ma bardzo niskie wymagania wodne, bo ma świetny system głęboko korzeniący się. No natomiast tak nie jest. On też tej wody rzeczywiście wytwarza ogromną biomasę, więc tej wody potrzebuje bardzo dużo. No i tutaj bardzo ważna jest też kwestia pH gleby. Słonecznik musi mieć uregulowane pH gdzieś tam w zakresie od 6,5 do 7, 7,2. I tu takie typowo lekkie gleby, bardzo lekkie, musimy wykluczyć, jeśli chodzi o uprawę słonecznika, bo te gleby są najczęściej właśnie najbardziej zakwaszone.
To też myślę, że ten system korzeniowy, który jest głęboki, on też jest trochę czasami remedium na te niższe pH, no bo najczęściej badamy w tej warstwie 0,30 czy 60, a faktycznie okej, jeżeli w tej warstwie jest ono bliskie neutralnemu, no to już później sobie ten słonecznik lepiej poradzi, prawda?
To prawda. Też należy pamiętać, że to jest ciepłolubna roślina, więc na pewno słonecznik będzie preferował takie ciepłe gleby, które szybko się ogrzewają. No i tutaj odpadają te takie gleby i last bardzo ciężkie, bo to są z reguły gleby zimne.
Ja byłem w 2023 roku na Węgrzech i widziałem słoneczniki właśnie tam. To byłem w dużym szoku, bo jest duża różnica między słonecznikami u nas w Polsce, a tam, gdzie te gleby są trochę inne. Są lepsze, są bardziej żyzne przede wszystkim i bardziej ten odczyn gleby jest wyrównany. I tam jak w te słoneczniki weszliśmy, to bardzo często się czuliśmy jakbyśmy byli może w kukurydzy albo w winorośli, nie?
Tak.
Bo duże liście i wysokie rośliny, bardzo wysokie, mocno, mocno ulistnione.
Bardzo.
No w Polsce to ulistnienie nie jest aż tak bogate, chyba że na tych właśnie glebach lepszych, prawda? Więc to też jest taka tendencja pokazująca, że te lepsze gleby są dobre, czy nawet są lepsze. A powiedz, jeżeli chodzi o przedplon, czy o następstwo, kiedy słonecznika unikać w płodozmianie, poza rzepakiem, który jest takim jak gdyby najczęstszym właśnie łącznikiem, to jakiś inny przedplon, który może nie jest do końca dobry?
Tak, to prawda, że na pewno rzepak i soja i tytoń to są rośliny, gdzie są te same choroby i po prostu tutaj ze względów fitosanitarnych nie powinno się uprawiać słonecznika po tych roślinach. Trzeba też unikać, uważać, może nie, że unikać, ale uważać roślin na przykład, w których jest Dużo azotu w glebie pozostaje, bo jednak potem może być problem z taką przedłużonym dojrzewaniem słonecznika, a to jest kluczowe, jeśli w ogóle chodzi o uprawę słonecznika w Polsce, to żeby on nam zdążył dojrzeć, prawda? Więc jeśli go będziemy uprawiać na przykład po okopowych, też jest ryzyko, że tam będzie przedłużone dojrzewanie.
Czy po jakichś motylkowych różnych, nie?
Czy strączkowe właśnie. Więc tutaj też. Natomiast dobrym przedplonem dla słonecznika będą zboża po prostu. Tutaj kukurydza bardzo często tym przedplonem jest w tym gospodarstwie i to się sprawdza. Ale też, co bardzo ważne, sam słonecznik dla siebie jest niebezpieczeństwem i tutaj ta przerwa w uprawie słonecznika to powinno być te minimum 4 lata, a najlepiej tak od 5 do 7 lat, też właśnie ze względu na choroby i przenoszenie chorób. Więc no, słonecznik na pewno nie może być uprawiany po sobie, prawda?
Wspomniałeś o azocie i to faktycznie jest ten makroelement, ten składnik, o którym się najczęściej mówiło w 2022 roku, z taką właśnie też myślą, że słonecznik tego azotu nie potrzebuje. W sensie, że nie trzeba go nawozić też jakimiś dużymi ilościami, no bo to nie jest składnik, który, znaczy wiadomo, on jest plonotwórczy, ale ze względu na to, że może go być zbyt dużo, opóźnić zbiór i tak dalej, no to nie możemy z tym przesadzić. Z kolei też powiedziałeś, że te potrzeby są bardzo duże, co do w ogóle jak gdyby dostępu potasu, fosforu, magnezu, pewnie innych makro, mikroelementów, więc jak? Jak podejść do tego nawożenia, żeby te dwie skrajności połączyć?
Rzeczywiście trochę to jest mit, że ten słonecznik nie potrzebuje składników, że jest taką mało wymagającą rośliną, bo on potrzebuje, te wymagania pokarmowe ma duże i jeśli chodzi o azot, to na przykład zużywa na wyprodukowanie jednej tony plonu, zużywa około 50 kg azotu, więc to jest całkiem sporo. No i tutaj na pewno, tak jak w każdej roślinie, trzeba to nawożenie odpowiednio dobrać do zasobności gleby, czyli badania gleby są podstawą. I w przypadku słonecznika też sprawdzać nawożenie nie tylko mineralne, jakie było stosowane, ale też nawożenie obornikiem, żeby ta podaż azotu rzeczywiście nie była za duża. Czy nie były uprawiane rośliny, które wnoszą bardzo dużo azotu do gleby i do tego dostosowywać dopiero dawkę nawożenia.
Bo trzeba pamiętać, że ten azot z jednej strony, jeżeli go będzie zbyt dużo, to jest to, o czym powiedzieliśmy, czyli zbyt długi okres przedłużenia tego terminu właśnie zbioru, prawda? Ale chyba też zagrożenie ze strony chorób, bo jeżeli będzie tego azotu zbyt dużo, to też możemy spowodować, że będzie większa presja.
Tak, nasilają się choroby grzybowe, czyli nie tylko przedłuża się dojrzewanie słonecznika, ale też może być problem z wyleganiem.
bo wiadomo, jest to roślina wysoka i tutaj jeśli tego azotu jest za dużo, no to zawsze ten problem wylegania się nasila, no i choroby grzybowe mogą się też nasilać.
Wspomniałeś o tym, że słonecznik lubi odczyn neutralny, czyli to 6,5 do 7,2, ale to byśmy mogli powiedzieć o większości roślin, albo o wszystkich nawet, prawda, że to jest ten właśnie najlepszy odczyn gleby do ich rozwoju, ale są rośliny, które są tolerancyjne na niższy, typu ziemniak. Czy słonecznik tolerował będzie też niższy odczyn gleby, czy raczej starajmy się, żeby to był ten w miarę neutralny 6,0, 7,0?
No jest to rzeczywiście wyjątkowo wrażliwa roślina, jeśli chodzi o odczyn gleby. Oczywiście znamy stan zakwaszenia gleby w Polsce i wiemy, że ta sytuacja nie jest zbyt korzystna. I jeszcze na pewno słonecznik w wielu lokalizacjach trafia na gleby, gdzie ten odczyn nie jest uregulowany, no ale uważam, że jednak powinniśmy dbać o to, żeby on trafiał na takie stanowiska, gdzie to wapnowanie było pod przedplon zastosowane.
Jeżeli chodzi o siew, z którym właśnie mamy do czynienia dzisiaj, bo zaczynają się powoli te siewy słonecznika, to tak jak przy kukurydzy na pewno możemy rozróżnić odmiany, które mają różne klasy wczesności. I tutaj powiedz mi, w kukurydzy to jest dosyć proste, tak, bo mamy liczby FAO, prawda, które nam gdzieś tam klasyfikują, czy to jest odmiana wczesna, czy średnio wczesna, czy średnio późna i tak dalej. A jak to jest w słoneczniku?
W przypadku słonecznika będzie podobnie, jeśli chodzi o te klasy wczesności, czyli również na pewno przy wyborze odmiany musimy zwrócić uwagę na klasy wczesności i one są bardzo zbliżone do tego, co mamy w kukurydzy i tylko, że jeszcze jakby nie jest to tak szczegółowo opisane dla słonecznika. Soboru też dopiero prowadzi takie badania rozpoznawcze, więc jeszcze też nie ustalili takich klas wczesności dokładnych i to w dużej mierze zależy od hodowcy, co on tam nam proponuje i jak określa daną odmianę, ale te odmiany są w zakresie od powiedzmy wczesnych do takich średnio późnych w Polsce.
Jakbyśmy mieli przyjąć jakieś takie granice, gdzie poszczególne klasy się kończą w jakich rejonach Polski, mam na myśli takie, wiesz, zmapowanie, gdzie byśmy mogli zasiać odmiany średnio późne, to gdzie jest ta linia, która powiedzmy nam tworzy tą granicę?
Na pewno południe Polski, tam nie musimy się martwić i możemy wybierać te późniejsze odmiany. Zawsze wiadomo, że producent rolny woli te późniejsze odmiany i jakby kuszony tym lepszym plonowaniem. Natomiast tutaj, gdzie się znajdujemy na Kujawach, takim optymalnym wyborem to są odmiany średnio wczesne. I tak w tym gospodarstwie rzeczywiście nie schodzimy do tych późniejszych odmian, tylko decydujemy się na te takie średnio wczesne. Natomiast myślę, że już północna Polska, to nie jest tak, że nie można tam uprawiać słonecznika, bo dobierze się odmianę właściwie już na całym terenie Polski odpowiednią, jeśli chodzi o wczesność, ale na pewno w tej części północnej, no tam bardziej te wczesne odmiany, które będą no niestety na pewno słabiej plonowały.
Znaczy ten potencjał, tak powiedziałeś, wynika z długości wegetacji, ale czasami trzeba wziąć pod uwagę, że nie tylko potencjał, bo te ograniczenia związane też z długością wegetacji czy sumą temperatur efektywnych, no, są różne w różnej części Polski. Uprawa. Jak uprawa gleby ma wpływ na słonecznik, na produkcję słonecznika? Czy tutaj jest jakaś tendencja, że słoneczniki lepiej się sprawdzają w uprawie bezorkowej, orkowej, a może lubią uprawę pasową? Masz jakieś spostrzeżenia swoje?
Na pewno najkorzystniejsze będą te systemy uprawy, gdzie oszczędzamy wodę w glebie. I to na pewno system bezorkowy, strip-till. W tym gospodarstwie uprawiamy już od kilku lat bezorkowo słonecznik i to się świetnie sprawdza. Ta woda się nagromadza i słonecznik potrzebuje, ma bardzo duże potrzeby wodne, więc te systemy, które oszczędzają wodę w glebie, na pewno będą najkorzystniejsze do uprawy słonecznika. Chociaż w sumie nie wykluczałabym też orkowej uprawy. Są takie publikacje czy tam badania, które dowodzą, że jednak orka powoduje, że ten system korzeniowy będzie nam się jakoś tak głębiej i lepiej rozwijał, prawda?
To pewnie zależy od typu gleby, prawda? Bo na glebach mocniejszych, tam gdzie to napowietrzenie jest istotne, jest ważne, to ta orka może czasami zrobić więcej dobrego, bo nam napowietrzy na przykład zbyt zbitą glebę, prawda? Przy jakichś słabszych glebach, no to pewnie tak jak to przy rzepaku jest, nie? Gdzie też ten system korzeniowy idzie w głąb, no to ten system bezorkowy czy pasowy może być lepszy, no bo też, tak jak powiedziałeś, oszczędzamy wodę. A jeżeli chodzi o siewy, no bo tak jak powiedziałem, zaczynamy dzisiaj, zaczyna się druga dekada kwietnia, zaczynamy siewy słonecznika, część osób już zasiała, część będzie siała pewnie bliżej siewów kukurydzy. Takie podstawowe parametry, głębokość, rozstawa, obsada, jak tutaj podejść, jakich się norm trzymać.
Zanim jeszcze przejdziemy może do tych parametrów siewu, to też na pewno warto zwrócić uwagę na temperaturę gleby, prawda? Jest to roślina ciepłolubna, w tym roku bardzo zimna wiosna, cały czas mamy przymrozki i jest jeszcze dosyć zimno, a słonecznik lubi ogrzaną glebę tak do 8 stopni, więc to jest taka jego optymalna temperatura. Natomiast parametry siewu. Najczęściej jest on siany w rozstawie szerokiej, tak jak kukurydza, czyli te 75 cm, bo i zbierany potem jest też kombajnem z przystawką do kukurydzy, więc to jest taka standardowa rozstawa. Ten zakres, jeśli chodzi o liczbę nasion na hektar, to jest tak od 50 do 70 tysięcy. Myślę, że takie optimum to jest te 65 tysięcy nasion na hektarze.
I z tendencją na glebach lżejszych pewnie mniejsza obsada, na lepszych większa.
Zgadza się. Też na pewno, jeśli jest za dużo tych roślin, zagęszczenie jest zbyt duże, brakuje wtedy wody, żeby rośliny dobrze się rozwijały, więc wtedy może warto trochę zmniejszyć zagęszczenie, natomiast też roślina, pamiętajmy, że słonecznik jest rośliną światłolubną, więc też w dużym zagęszczeniu rośliny wzajemnie się za bardzo zacieniają i to też jest niekorzystne. Natomiast głębokość siewu, Taka standardowa to 3 cm. I tu myślę, że
Takim uproszczeniem zawsze jest to, że im większe nasionko, tym musi pójść głębiej, prawda?
troszkę głębiej, zgadza się.
Więc tutaj też faktycznie warto na to zwrócić uwagę. A powiedz, bo w tych latach, kiedy faktycznie tego słonecznika uprawiano więcej, 2022, 2023, często pojawiał on się w takiej rozstawie zbożowej, takiej rozszerzonej zbożowej, czyli co 25, co 37,5. I tendencja takich siewów pokazywała, że im siejemy wężej, tym te kapelusze są też mniejsze, bo to chyba też jest ta tendencja wynikająca, im jest więcej roślin wokół siebie, tym ten koszyczek będzie mniejszy, bo jest większa konkurencja o światło.
Zgadza się. Też mamy tutaj takie doświadczenia i rzeczywiście w tym roku planujemy zmniejszyć tą do 65 tysięcy, bo wcześniej była to większe zagęszczenie. Rzeczywiście te koszyczki są wtedy małe, bardzo drobne, chociaż i tak w słoneczniku oleistym są one mniejsze, jeśli ktoś tego nie wie, to niż w takim normalnym, jadalnym czy ozdobnym.
Ozdobnym czy...
One są mniejsze, natomiast na pewno przy mniejszym zagęszczeniu jakoś tak no, są ładniejsze i dorodniejsze, to na pewno.
To też chyba, wydaje mi się, może mieć wpływ później na zdrowotność koszyczków w momencie zbioru, kiedy on się przedłuża, nie? Bo to też jest już
Tak, tam jest duża presja, jeśli chodzi o choroby grzybowe na tej ostatniej drodze przed zbiorem i tutaj to może sprzyjać rozwojowi chorób rzeczywiście.
po siewie taką pierwszą rzeczą, o której się myśli też w słoneczniku, to jest ochrona przed chwastami. I tutaj no, mamy w słoneczniku już dzisiaj też odmiany odporne na tribenuron, które pozwalają nam na korygowanie późniejsze odchwaszczania powschodowo, prawda? Ale podstawą chyba są te zabiegi doglebowe, no bo one tak naprawdę no, wpływają bezpośrednio na to, z jakimi chwastami możemy mieć ewentualnie później problem, jeżeli coś zrobimy źle.
Zgadza się, rzeczywiście kluczowe jest wybranie tej odmiany odpornej na tribenuron, żeby później mieć jeszcze możliwość nalistnych zabiegów, stosowania tej dolistnej ochrony. Natomiast jeśli chodzi o środki zarejestrowane doglebowe, to są głównie środki, które działają na dwuliścienne chwasty. No i tutaj mamy aklonifen, pendimetalina, prosulfokarb. To są te substancje najpopularniejsze w słoneczniku, jeśli chodzi o doglebową ochronę.
To na pewno warto zwrócić uwagę na to, że zabiegi doglebowe lubią wilgoć. Tej wilgoci no nie ma, więc to, o czym trzeba pamiętać, to żeby spróbować zrobić te zabiegi chociażby, tak myślę sobie, podczas porannej rosy, kiedy ta wilgoć gdzieś tam będzie, żeby bardziej się związały w glebie.
Na przykład rano. Tak, rzeczywiście. No, czasem trudno, żeby czekać na deszcz i na tą odpowiednią wilgotność gleby, no ale rzeczywiście jeszcze to jest taki czas, kiedy rano jest więcej tej wilgoci, więc warto pomyśleć o tym, żeby w tym porannym czasie wykonać te zabiegi.
Lub też późnym wieczorem, ale aczkolwiek rano pewnie jest lepiej, bo łatwiej o tą rosę. Magda, Słonecznik jest taką uprawą, która, tak jak powiedziałem na początku, miała ten swój taki boom, nie? 2022 w szczególności, 2023 rok już trochę mniej, 2024 to był znowu spadek. Jak tak patrząc na rynek słonecznika, który w Polsce mamy, rynek zbytu przede wszystkim, szacujesz przyszłość tej uprawy? Czy ona w jakikolwiek sposób ma taką przyszłość raczej wzrostową, poza tym rokiem 2022, gdzie był ten właśnie wyszczał, czy raczej to jest taka uprawa, która potrzebuje trochę więcej czasu, żeby się wkomponować w to w nasze polskie rolnictwo?
Byłoby bardzo dobrze, gdyby ten słonecznik się jakoś tak wgryzł i wkomponował tutaj w ten nasz polski płodozmian, zwłaszcza że dominują zboża i brakuje tych roślin dwuliściennych w płodozmianie, bo obecnie mamy około 65 do 70% zbóż w płodozmianie, więc właściwie każda dwuliścienna roślina jest takim cennym nabytkiem i przerownikiem tych monokultur zbożowych. I tu słonecznik by miał świetną rolę, nawet jeśli on by był na tych słabszych kompleksach, ale część osób się sparzyła i boi się uprawy ze względu na to przedłużające się dojrzewanie. Wiele tu zależy od roku, bo są lata, gdzie ten słonecznik udaje się zebrać bez dosuszania, na przykład tak jak zeszły rok, ale są rzeczywiście takie lata, gdzie trzeba go dosuszać, to jest problematyczne, ta jesienna pogoda nie sprzyja zbiorowi.
Zeszły rok na przykład.
No i wtedy już wiadomo, rolnicy się zniechęcają do uprawy takiej rośliny, więc ciężko tu przewidywać. Ja mam kontakt bardzo duży z młodymi rolnikami, studentami naszymi, którzy wiem, że sceptycznie bardzo podchodzą do uprawy tego słonecznika, ale staram się przekonywać i mam nadzieję, że to się jakoś tak rozkręci ta uprawa.
Na pewno słonecznik ma dużo takich też jak gdyby zalet wynikających z tego, jak pracuje w glebie, prawda? Bo ten głęboki system korzeniowy to jest przewaga, bo on może sięgać głębiej pod kątem wody, pod kątem składników pokarmowych. Jest takim naturalnym głęboszem dla tej gleby, jeżeli są jakieś takie miejsca w glebie, gdzie ona jest bardziej zbita, prawda? Więc przede wszystkim pewnie tak jak we wszystkich roślinach trzeba dobierać odmiany do stanowisk, odmiany pod kątem wczesności też do rejonu Polski i zwracać uwagę na te takie elementy, które mogą być kluczowe, gdzie możemy popełnić błąd, żeby właśnie tego błędu nie popełniać. Ale na pewno jest rośliną ciekawą nie tylko w płodozmianie, nie tylko w krajobrazie, nie? Bo ładnie też wygląda, więc gdzieś tam urozmaica nam, ale tak jak powiedziałaś, tych roślin dwuliściennych faktycznie jest trochę, trochę, trochę mało.
Tak, dokładnie, właśnie.
Mówi się coraz więcej o soi znowu, więc to sobie też przedyskutujemy w innym odcinku, ale są alternatywy, z których warto korzystać, tym bardziej, że oczywiście zboża nie są remedium na wszystko.
Tak. On też, pamiętajmy, że może być uprawiany w międzyplonach i jest bardzo ciekawym komponentem takich mieszanek międzyplonowych. I tutaj częściej jakoś tak Można się przekonać do niego i nie tylko w czystym siewie, ale też w mieszance. Jeśli chodzi o tą część paszową, to może być też w mieszance z kukurydzą na kiszonkę na przykład uprawiany. Więc jeszcze są inne pomysły na ten słonecznik, nie tylko taka uprawa w czystym siewie, prawda, na nasiona. Tutaj jeśli chodzi o rynek zbytu słonecznika, to bo czasem jest taka obawa, że zacznę to uprawiać, a nie będzie gdzie tego sprzedać, prawda, że też rolnicy tego się obawiają. Natomiast wiem z doświadczenia też tutaj z tego naszego rodzinnego gospodarstwa, że nie ma problemu z rynkiem zbytu i można to naprawdę dobrze sprzedać. Jeśli chodzi o takie firmy, które są zainteresowane słonecznikiem, to na pewno przemysł paszowy i firmy, które produkują paszę dla drobiu. Jest też duże zainteresowanie hodowców drobiu, tak w ogóle, jeśli chodzi o ptactwo, gołębie, inne ptaki. Więc tutaj on jest ciekawym komponentem w mieszankach paszowych, a z drugiej strony są też już firmy na rynku, które skupują słonecznik jako roślinę oleistą, po prostu na olej. No i wiadomo, że wtedy bardziej trzeba zwrócić uwagę na zawartość tłuszczu w nasionach, natomiast rzeczywiście mamy dwie drogi, i na paszę, i na olej, więc jest to taka roślina, którą tak dwukierunkowo możemy też sprzedać w różne miejsca, prawda? Więc
Przyjęło się, że gdzieś ta cena słonecznika to jest około 70% ceny rzepaku, prawda? Tak plus minus można przyjąć.
zgadza się, tak.
A jeżeli chodzi o potencjał, z jakim potencjałem planowania ty się spotykasz w Polsce? No bo przy rzepaku to wiemy, chcemy wszyscy mieć 4+, prawda? A przy słoneczniku jakie są te takie widełki najbardziej, może nie, że popularne, ale najczęściej uzyskiwane?
Z moich doświadczeń wynika, że można naprawdę nawet na czwartej, piątej klasie gleby uzyskać 3-3,5 tony z hektara, więc to jest całkiem dobre planowanie. Natomiast znam też plantacje nawadniane, gdzie uzyskuje się 4,5 tony, prawda? Natomiast ten potencjał jest, nie wygląda to tak źle, więc te 3,5 tony spokojnie można wyciągnąć nawet na słabszych kompleksach. On sobie świetnie radzi.
Tutaj myślę, że kluczem jest to, o czym pewnie porozmawiamy za kilka miesięcy, czyli zbiór, nie? Bo tu można bardzo dużo stracić, z tego co wiem, i mieć słonecznik, który wygląda fajnie, a się okazuje, że 30% jest strat i wtedy już te plony się nie stykają, mówiąc wprost.
Poza patogenami typu chwasty, szkodniki, grzyby, no to w słoneczniku jest jeszcze ten problem z ptactwem, prawda? Tutaj też jest to taki dodatkowy, no ptaki lubią po prostu na słoneczniku i w posiewie. I jeśli jest duża plantacja, to rzeczywiście w tych koszyczkach, jak tam trochę sobie poskubią, to nie jest aż tak duża strata. Natomiast jeśli ktoś ma na mniejszym areale, no to mogą jakieś spustoszenie spowodować ptaki właśnie.
Stąd się mówi o tym, żeby nie siać słonecznika na małych polach, prawda?
Tak, zgadza się.
Tylko raczej już wybierać takie większe, bo tam te straty są faktycznie mniejsze. Magda, bardzo Tobie dziękuję. To był pierwszy odcinek serii o słoneczniku, więc mam nadzieję, że pociągniemy w tym sezonie ten temat troszeczkę dalej, żeby więcej szczegółów przekazać też na te tematy związane ze słonecznikiem w trakcie wegetacji czy podczas zbioru, bo to są takie elementy, ten zbiór w szczególności, gdzie naprawdę można w wielu, wielu miejscach popełnić błędy.
Bardzo dziękuję.
A o to chodzi, że jeżeli chcemy zbierać więcej, to właśnie musimy nie tylko patrzeć, jak ten potencjał powiększać, ale jak ochronić, nie? Ten potencjał plonowania.
Bardzo dziękuję.
I to by było na tyle w tym odcinku. Będziemy na tej plantacji jeszcze przynajmniej dwa razy, raz w trakcie wegetacji, drugi raz podczas zbiorów, bo to są kluczowe elementy w uprawie słonecznika, takie, na które trzeba po prostu zwrócić uwagę. Czekam na Wasze komentarze, lajki oraz oczywiście subskrypcję kanału e-pole. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!